Relacje w programie Rolnik szuka żony nie zawsze kończą się szczęśliwie. Czy Adam i Wiktoria naprawdę odnaleźli miłość, czy tylko zagrali swoje role przed kamerami? Już od pierwszego dnia ich związek budowany był pod presją mediów, a każdy ruch śledziły oczy widzów. Czy bycie aktorami w rzeczywistości, która powinna być autentyczna, jest możliwe? Kamery towarzyszyły im nieustannie, zamieniając romantyczne chwile w tło dla technicznych manewrów. Czy miłość, która kiełkuje w świetle reflektorów, ma szansę przetrwać? A może prawdziwa próba zaczyna się dopiero, gdy gasną światła? Poznajcie kulisy związku Adama i Wiktorii i przekonajcie się sami. Relacje z formatu Rolnik szuka żony nie zaczynają się zwyczajnie. Adam i Wiktoria stali się parą pod czujnym okiem kamer, co od początku było potężnym czynnikiem kształtującym dynamikę ich związku. Ich początkowe spotkania, wspólne chwile na farmie czy rozmowy o przyszłości nigdy nie były do końca prywatne, każda decyzja i gest były rejestrowane z myślą o późniejszej emisji. Kameralne randki, które teoretycznie miały budować intymność, często przerywano prozaicznymi problemami produkcji. Romantyczna kolacja, która zamieniła się w sesję poprawiania oświetlenia, stała się jednym z wielu symboli miłości w technicznych kulisach, co paradoksalnie tylko pogłębiało zainteresowanie ich związkiem. Adam, jak wielu uczestników reality T V, czuł się często jak aktor w swoim własnym życiu, co nie sprzyjało budowaniu autentycznej relacji. W tle czaiło się pytanie, czy Wiktoria jest z nim z powodu prawdziwych uczuć, czy też przyciąga ją życie w blasku fleszy? Na programy typu Real, jak to ujęła Anna Nowak, patrzy się jak na łatwy start, uprzywilejowana pozycja, w której kamera magicznie rozwiązuje problemy, odkładając miłość na jednym talerzu. Prawdziwa próba, jak zauważył Jan Kowalski, zaczyna się, gdy kamery znikają. Wiktoria czuła na sobie ciągły ciężar obserwacji społecznej, co nierzadko wbijało klin między nią a Adamem. Ich życie stało się sferą publiczną, chociaż pragnęli prywatności. Każdy wypad do miasta kończył się rozpoznaniem, co dla Wiktorii było szczególnie obciążające, wpływając na jej poczucie intymności i bezpieczeństwa. Problem tkwił nie tylko w zewnętrznych uwarunkowaniach, ale też w osobowościach bohaterów. Adam, jak wielu rolników w podobnej sytuacji, musiał żonglować obowiązkami gospodarza i nieprzewidywalnym życiem celebryty. Między krowami a sianokosami, jego obowiązki na wsi nie zawsze szły w parze z oczekiwaniami mediów. Cała ta sytuacja prowokowała go do refleksji, czy obecność Wiktorii jest prawdziwa, czy to część większego medialnego show. Adama i Wiktorię można postawić w jednym rzędzie z Magdą i Jakubem z Love Island, którzy również ulegli presji opinii publicznej. Oni jednak nie dali rady, co uzmysławia, że związek z reality T V nie zawsze kończy się pomyślnie. Ania i Robert z The Bachelor znaleźli sposób na balans, czego brakowało Adamowi i Wiktorii. Piotr Makowski z T V P Info nie bez powodu zauważa, że relacje oparte na takich podstawach często nie przechodzą próby czasu.
Presja kamer powodowała, że Adam nie mógł być w pełni sobą. Każda naturalna reakcja była filtrowana przez świadomość obecności obiektywów. Rzeczywistość była inna niż sielankowy obraz przedstawiany w telewizji. Problemy zawodowe Adama związane z pogodzeniem życia rolnika z celebrytą były tylko wierzchołkiem góry lodowej. Jego dylematy, związane z wiernością i intencjami Wiktorii, odbijały się echem w ich codzienności. Z drugiej strony, Wiktoria nieustannie balansowała między naturalnym życiem a wizerunkiem medialnym. Publiczna tykająca bomba o potencjalnie negatywnym wpływie na ich decyzje osobiste nie dawała jej spokoju. Dochodziło tym samym do spięć, które media często ignorują, skupiając się na idyllicznym obrazku owiniętym czerwoną kokardą. Wszystko to potęgowało obawy Wiktorii, że Adam nie zdoła sprostać medialnemu wyzwaniu. Jednak mimo prób i trudności oboje znajdowali chwilowe wyłomy od rzeczywistości, jak choćby nieudokumentowane występy wokalne Wiktorii, które pozostawały unikalnymi chwilami tylko dla nich dwojga. To były momenty wytchnienia, małe oazy spokoju wśród medialnej burzy, która ich otaczała. Nie można zapomnieć, że związki takie jak Adama i Wiktorii są w dużej mierze eksperymentami socjologicznymi z ogromnym naciskiem na interakcje jednostek w kontrolowanych warunkach. Maria Wiśniewska trafnie pyta, czy można prawdziwie pokochać kogoś, jeśli ich życie od początku obserwują miliony? To pytanie jest kluczowe dla zrozumienia dynamiki związku Adama i Wiktorii. Pomimo tego wszystkiego, to właśnie Adam i Wiktoria okazali się dowodem na to, że miłość czasami potrafi przetrwać, jeżeli tylko jest prawdziwa, choć nie zawsze łatwa. Katarzyna Zielińska nie bez powodu twierdzi, że pokazali, iż miłość może przetrwać wszelkie trudności, ale czy każdy jest na to gotowy? To pytanie pozostaje otwarte. Podsumowując, życie poza kamerami było dla Adama i Wiktorii prawdziwym sprawdzianem charakterów i uczuć. Presja mediów, problemy zawodowe i pytania o szczerość bliskości mogły zniszczyć ich związek. Jednak niczym w programie Rolnik szuka żony nie zawsze wyniki zbiorów pokrywają się z oczekiwaniami, ale jeśli kto sieje, ten zbierze, a czasem trzeba przejść trochę dalej, żeby znaleźć prawdziwą miłość, nawet w blasku fleszy. Na koniec można to podsumować znanym powiedzeniem z programu: kto sieje ziarno miłości, niech nie liczy na ciągłe słońce, bo deszcze tworzą owocną glebę.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.